Witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj mecz na dżungli. Gramy chyba najbardziej po Yasuo charakterystycznej postaci w Lidze Legend. No może jeszcze Garen. No taki powiedzmy drugiej, trzeciej. Lee Sin. No, bardzo charakterystyczny i dużo ludzi zna Lee Sina. Ślepego mnicha. I nim dziś zagramy. Gra na bardzo dobry duo. Kurde, dobrych ludzi mi tu robi. Zaznaczając ranki. Sio, no dobra. Czy ja chcę Q pierwsze? Nie wiem, nie koniecznie. I tu idziemy pod Lee Sina Bruisera, bo nie jestem fanem Asasyna, uważam, że jest taki średni. Bruiser robi też sporo obrażeń, mniej, ale to ten. Ale to Eclipsik już się taki zmienił. To zdecydowanie taki bardziej ten. No oczywiście bazowo się bierze W pierwszy, to mi zaznacza Q. Wyłącz mi te podpowiedzi. Chyba jest też opcja, żeby gdzieś to automatycznie wyłączyć, ale no dobra. Nie gram na tyle często dżungli sami sobie, bo gram ze znajomym i on gra dżunglę. Dobra. I tutaj zawsze biorę Red Trinketa. Tu nie chcemy brać Red...
30 sekund do pojawienia się stworów.
Nie chcemy brać Red Trinketa. Okej, nie wyszło to zbyt dobrze. W ostateczności. Niestety ten Sylas nie trafił z E. I troszkę oberwałem. Ale to nie ma znaczenia, ja się mogę wycofać. Jeszcze trochę czasu mam. No, na styk pewnym.
Pojawienie się stworów.
Znaczy tego, żeby idę na tu. Tutaj, bo akurat pewne rzeczy się nie zmieniły. Jedną z nich jest dżungla. Tutaj tak generalnie, oprócz oczywiście innych czasów obiektywów, się nie zmieniło. Ale widzę, że tu bota i do ciśnięcia, bo obydwaj nie mają flesza. Teraz to zauważyłem. Obydwaj nie ma flesza. Ale też nie ma, ją nie ma w ogóle. Jeden flash w enemy, co nie? Dosłownie. Jest ciekawe. <laughs> To, żebym kurwa popisał. Wytnie się, to się wytnie. Znaczy spokojnie, to się wytnie. Nie, no ale ten Sylas mi troluje. No jak? A nie może być. Dobra. Dobra. Sylas jest może na trójce, nie na jedynce. Na jedynce to oczywiście takie wejście invade'owe, żeby wiesz, zadać ten, a teraz to masz w ogóle mniej levela, to w ogóle wbijanie tutaj nie wiem, czy ma sens. No. Okej, 1 za 1. No, dostał First Blooda, no, przez to wiadomo, co się biło. Ale no powiedzmy, że no dobra, lepszy ryc niż nic, trzeba się cieszyć z tego, co się ma. Póki się ma. To powinien na trójce się bić. Bufuję topa, tak od razu chciałem, chociaż nie wiem, czy będzie bardzo okazja tam, bo leciał jak Volibear w Nasusa, no bo to taki, no chyba trochę Nasus nie ma jak wygrać w early. No dobra, ale i tak czy siak pafujemy tego topa. O, tam to jakoś tak agresywnie chłopa, to Lux, bez flasha.
Dobra. Czy to tak czyszczenie kampów nie ma złego tempa. Idzie to w miarę spoko. No, oczywiście nie jestem jakimś mistrzem dżungli, też nie mam zamiaru się tak legitymować. No to chyba to pafowanie w topa było błędem. Tam bot jest zadyma. Można by sporo tam zrobić. A tutaj tak trochę lipnie. Nie wiem, czy ta Gwen wyczyści szybciej. Ostatnio właśnie Gwen wróciła do dżungli. Chyba jest na kanale jeden odcinek z Gwen w dżungli. Taki trochę dziwny. Bo mi znajomy wyszedł z gry. By the way, ten znajomy się... O kurwa. Idę, ale czy dam radę ci pomóc? Nie wiem, spróbuję. Przeżyj. Proszę, przeżyj.
Sojusznik pokonany. Udało ci się zabić wroga.
No i dawaj kill. Warto było, fajnie, że przeżył. Jeszcze udało mu się W zbić. Tak bym nie ma szansy mi zrobić.
Sojusznik pokonany.
O, przeżyję na jedzerze, ale przeżyję. A czego dopchnąć? A to jest okazja, żebym tam podszedł. Kurwa, zbił mi tędy chyba. No trudno. Idziemy po drugiego graba. Czy ta Gwen zrobiła ganka przed? Czy był to dobry pomysł? Chyba nie wygrywam. Chcesz mi pomóc? Stary! No kurwa. Dobra, ale zabił. No okej, no trochę cringe to było, ale zabił. Wyszło, wyszło. Ona kraba nawet nie zrobiła, ja mogę go podejść i zrobić. Także mam dużo nad nim przewagę, mimo że ona chyba szybko A, nie, bo ona na tym topie zrobiła killa, na tym Volibearze. Volibear dostał dwie, a, dostałby dwie asystki. Dobra. No ale oczywiście to, co jest, wygląda jest dosyć obiecująco. Tak samo jak obiecująco wygląda tamta sytuacja. I ja bym chyba chciał tam coś zrobić. Wiem, że mam ten... Oj, chyba mnie widzieli chłopacy. Ja. A to czyli by podejście było błędem. No dobra, idziemy dalej. Chyba ten Sylas mi przegrywa, ale jakoś musimy z tym żyć.
Dobra. Robimy drugi side dżungli. No i myślę, że chcę coś ten. A na razie nie mam wygrywających linii, ale chyba niedługo będzie trzeba podejść pod obiektywa po prostu, tak. A nie jestem farmiącym dżunglerem, ale chyba zrobimy... Zrobiła Drake'a. Dobra. Widzieli mnie, ja wiem, że mnie widzieli, ale mimo wszystko idziemy topa. Tam widzę, że Nasus tak agresywnie, nie wie o mnie. Amerykę.
Przeciwnik pokonany. Seryjny zabójca.
Nie dogoni mnie, bo to się do planta. Że udało się zabić. Oczywiście flash po to, aby chłopak mi nie zwiał z plantem. A chyba w zamian ona też nam udało się zaatakować, więc ale zdążyła mnie jeszcze wyplantować jakiś. Nie wiem, jakim sobie cudem to się wydarzyło to wszystko, ale okej. Czekaj. A ty go zabijesz. Razem luźniutko. Ja zabił sobie solo. Fajnie. To mi się podoba. No, nie trafiłem? Ej, no. Do czasu zużywam.
Przeciwnik pokonany.
Teraz kurde znowu się wychyla. No.
Dwa trupy.
Nie zdążyłem zmarnować, ona przyszła tu, ale ja tego wziąłem. Przynajmniej tyle dobrego. Chyba mimo wszystko to będę chciał wziąć. Ale niestety, no oni mają First Blooda, mają dwa obiektywy. To oznacza no złą sytuację pod tym względem. Niestety. No dobra. Uuu, nie wiem jak ci przyjść, mordeczko. Mam R-kę? Nie. No, blisko będzie zabicie, ale chyba go nie trzepnie, a on sam chyba nie ucieknie, czyż... A nie, dobra, nie ma, nie ma.
Sojusznik pokonany.
Nie zaliczył jej kampa. A to duży plus. Nie wiem w sumie jakim cudem, ale nie zaliczył jej kampa. Dobra, no jedziemy raz do dołu i coś tam przy bocie trzeba wykombinować, bo tam chłopacy nie mają flesze. No, zależy dosłownie przeczytam.
Seryjny zabójca.
No dobra, dało się zabić.
Przeciwnik pokonany.
Okej, never mind. Bo chyba chłopacy zabili. Świetnie, informacja. Ja, widział mnie. No też wszystko. Dobra, ona gankuje topa. Może tylko nas tutaj idzie.
Sojusznik pokonany. Pustoszenie.
Dobra, no chciałem nie zużywać erki.
Przeciwnik pokonany. Udało ci się zabić wroga.
No, nie wiem, jak temu zaradzić, no po prostu, no jestem w danych momentach jestem po prostu po innej stronie mapy, no niestety chłopacy wzięli to, no ale byli i tak, no powiedzmy takiej dużej przewadze. Nazwijmy to. Ale powiem mu plusa, ja spróbuję, jeżeli on tu zostanie, to...
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No jest jedyny matchup, który jest taki, wiecie, even. Dlatego ona tu gankuje. No, no.
Seryjny zabójca.
No już go zrobiło, kurczę, ale szybko.
Nie do powstrzymania.
Wiem, że mnie widzieli, ale tak idę.
Oraz wyjebany.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Udało ci się zabić wroga. Sojusznik pokonany.
Nie, flash tędy. Okej, no bo bot zapuszował. No w takim razie pójść Drake'a. Nie, bo to moja jeszcze zagrałem wszystkie z flesze. W ogóle nie kliknęło mi naraz flash i zaraz potem miał być o kurwa. No dobra, tylko rozwalasz. No to nieważne. Jakbyście mi pomogli, to byłbym wdzięczny. Już, no widzę wasze HP. Dobra. A mi krab do dżinga zrobił. A Oliver znowu się musi męczyć z Gwen.
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy.
Dobra, ale teraz to Sylas pomógł.
Legenda.
Dobra, ja tu dopchnę tego.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Okej, enough. A to musi mi Volibear pomóc.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
A dopóki i tak oni idą, to...
Koniec.
Dobra, no jest na bocie.
Legenda.
My mamy takiego tego gwarantowanego.
Legenda.
Kurde, co to była animacja szarżowania Heralda? Dobra.
Jaka to dużo przyjmę. Myślałem, że będzie rzadziej na topie, pewnie to jest jakoś wyważone. Bo to wiecie, zawsze na bocie pada więcej killi, albo prawie zawsze. To jakoś, chyba jakoś to inaczej, jakoś proporcjonalnie musi być, nie wiem, to obliczane. Albo faktycznie było więcej. To trochę zglęgowo, no ale na bocie też była zadyma, tak, bo już ma 11-0. Czyli to te punkty nic nie oznaczają od razu, ale wiadomo, że są jakoś tam dobrą mechaniką, przewagą. A no widzicie, jesteśmy tak na tyle sfidowani, że nie ma to takiego głębszego znaczenia. No się cofa, bo ja mam 4,5 tysiąca. Recall w takim razie. Mam pełne budki.
Drużyna zniszczyła.
Teraz działa Magic Resist? A co ja wziąłem Magic Resist? Wow, teraz to dopiero zauważyłem. No dobra, no złożę to, no już, żeby nie marnować.
Legenda.
Dobra. No i widzicie, całkiem przyjemnie. Chciałbym walczyć, bo oczywiście chciałbym wykorzystać tą mechanikę. Ta mechanika polega na tym, że jak zginę, to wracam do bazy, a przeciwnicy dostają połowę golda normalnego killa. Ale tak by, no taki trochę tak są, tylko troszkę dużo biedniejszy. No widzicie, na przykład teraz tu Team umarł, ale nie umarł, bo chłopak sobie po prostu wrócił do bazy. Takie wiecie, no można pójść wysoko, bo nie ma to głębszego znaczenia. To trwa 180 sekund, ale nie pamiętam, które to jest to zaznaczenie. To jest to zaznaczenie. To jest to zaznaczenie, także biegniemy, biegniemy, aby coś tu zrobić.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Legenda. Twoja drużyna zniszczyła
No i dwie asystki na moje konto dodatkowe.
dwa trupy.
A wiecie, ten mecz jest pogromem. Oliver sobie już kończy grę. No to mi zaznacza, że jest tego koniec.
Drużyna zniszczyła wieżę. Zniszczono twoją wieżę. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
A, wygrywa to. O, chociaż nie, niekoniecznie.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
No nie ma zaznaczenia, że próbowała mi ładnie uciekać.
Seryjny zabójca.
W końcu paść musiała.
Legenda.
No widzę, że ławaty w ogóle grę kończą.
Dobra, widzę, że końcówka, ale wciąż pozostało mi troszkę jeszcze do Steraka. To oczywiście nie mamy tego itemku, także wzmocnienia, także tutaj bardzo chyba stoi tam długo dosyć. No ja zaraz może podejść, ale mówię, że to chyba ten sam, nie wiem, czy jest jakiś większym zagrożeniem. A na razie, żeby nie odblokowywać jakiejś dziwnej szansy na comeback.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
O, zaradała trochę. Ale po prostu w nią obrócili tyle. To wejście z tym z lasem nie było tutaj najlepszym pomysłem. Ej, ogólnie mamy też mechanikę jedną. To nie to ma. Tak, czy ma to znaczenie? Ale to miniony chłopacy troszkę problemy w bazie. Okej. Uratowali to wszystko. 0 10 0 8 botlane zrobił. Wow, piękny botlane. Piękny po prostu. A ci dalej <laughs> męczą, siedząc w bazie. Dalej ich męczą. Jeszcze jeden tower został, co nie? Na midzie. Inhibitor przez to. Trzeba byłoby to wziąć. Okej. No, udało się trochę golda zdobyć. 3 itemy. Jak mówię, tu itemy się szybciej farmi. Dużo szybciej, co widać też po przeciwnikach. Nasus 3 itemy, ponad 3 itemy, prawie 4 itemy i buty. Gwen zbliża się do Rabadona, no co nie? Tak itemowo, no szybcy są. Powinniśmy to wziąć, ale pytanie, czy jesteśmy w stanie. Ja zwarduję, bo to chłopacy... Nie chciałem go robić. Chciałem tylko warda wyczyścić. Dziękował. Dzięki za się. Zabijmy ich i pójdźmy.
Przeciwnik pokonany.
No patrz, centymetr mi brak. Aha, no tam, ale już nie zabrał w momencie, kiedy już tak padło. Aha, to chamska gra.
Koniec serii.
O, nie tam chciałem go.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Inhibitor przeciwników odrodził się. Twoja drużyna zniszczyła inhibitor. Seryjny zabójca. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobra, GG.
Drużyna zniszczyła wieżę.
Dzięki za oglądanie. No raczej ścipiona.